Zapraszam naszego eksperta. Chwilę sobie porozmawiamy na temat roślin. Chciałam Wam przedstawić pana Macieja Kulczyńskiego, który ma wieloletnie doświadczenie, jeżeli chodzi o rośliny.
Cześć, witam wszystkich.
On nam bardzo ciekawe rzeczy opowie. I w ogóle chciałam się zapytać, Macieju, co sądzisz w ogóle na temat roślin doniczkowych? Czy warto je, mieć takie rośliny w domu, czy raczej nie za bardzo? Co myślisz na ten temat?
Dzięki, Madlen, za takie przywitanie. E, słuchajcie, kwiaty i rośliny towarzyszą człowiekowi od zawsze. E, zawsze przebywaliśmy wśród kwiatów, wśród roślin, lubimy się nimi otaczać. Chcemy być jak najbliżej roślinności i przyrody. Dzisiaj pokażemy Wam kilka roślin, kilkanaście przykładów roślin, które każdy z Was może mieć w domu, które mają bardzo fajną budowę, kolorystykę, można je fajnie zastosować, zaaranżować i będą spełniały, będą spełniały e, bardzo fajne, dobre walory i estetyczne, i, i niektóre z nich nawet zdrowotne.
Mhm.
E, może to być Sansevieria laurenta e, o takich fajnych żółto-zielonych liściach, albo taka, która występuje albo taka, która występuje również w innych odmianach, taka jak na przykład ta e, szara, albo tu jest taka fan odmiana, wachlarzowata, a także ostatnio bardzo modna odmiana cylindrika, o cylindrycznych liściach.
Mhm. Mhm. Co nam powiesz odnośnie pielęgnacji tej rośliny? Jak możemy pielęgnować, jak podlewać przede wszystkim taką roślinę?
E, rośliny z, z całej tej rodziny Sansevieria e, mają bardzo małe wymagania, jeśli chodzi o podlewanie.
Mhm.
Traktujemy niemalże jak kaktusy.
Mhm.
One świetnie magazynują wodę w liściach i podlewanie jest naprawdę bardzo umiarkowane i rzadkie.
Mhm. Także na pewno taka roślina dobrze sprawdzi się u tych osób, które na przykład są początkujące, dopiero zaczynają swoją przygodę z roślinami doniczkowymi i na przykład boją się, czy też y, po prostu nie mają ręki do pielęgnacji takich roślin, także taka roślina dobrze się sprawdzi. Co teraz?
Jak najbardziej, roślina dla początkujących może być. E, bardzo ciekawą rośliną jest e, cała grupa storczyków, czyli orchidei.
Mhm.
I to nie tylko falenopsisy, które na pewno wszyscy znacie, ale także e, mamy gatunki, takie jak na przykład Miltonia. Bardzo ciekawy, oryginalny storczyk, e, który na pewno sprawdzi się również do, równie dobrze w, w sypialni i będzie nam fajnie oczyszczał powietrze, przez co będziecie mieli bardzo dobry sen.
Mhm. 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 To jest w ogóle bardzo ciekawa sprawa, jeżeli chodzi w ogóle o storczyki.
Mi się bardzo podobają i też wiem, że bardzo dużo osób lubi takie storczyki, ale może mógłbyś jeszcze nam powiedzieć odnośnie na przykład pielęgnacji, co zrobić z takimi storczykami, które już przekwitną. Czy po prostu tutaj te łodygi po tym kwitnięciu zostawiamy, czy obcinamy?
Generalnie są dwie szkoły. Jedna mówi i są zwolennicy teorii, żeby nale-, że należałoby obciąć przekwitnięte pędy, dosyć nawet krótko, nad drugim, trzecim oczkiem, żeby zainicjować jeszcze silniejsze wybijanie kolejnych pędów, ale równie dobrze sprawdzają się, sprawdza się metoda, gdzie po prostu pozostawiamy e, przekwitnięte pędy i również z rozety liściowej pojawią się po mniej więcej pół roku kolejne kwiaty, które będą przez następne tygodnie.
Mhm. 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 A jakie stanowisko możemy zaproponować takiemu storczykowi?
Jasne, rozproszone, jasne, rozproszone miejsce będzie idealne dla storczyków.
Tak. Myślę, że bardzo ładnie będą się prezentować. Zobaczcie, w ogóle tutaj mamy dla Was taką propozycję. E, może opowiem też trochę o tych doniczkach, skąd one się tutaj wzięły.
Pewnie, śmiało.
Tak?
Coś mi się wydaje, że te przyjechały z Portugalii. To jest ręcznie robiona portugalska ceramika, także nawet jak wam ten storczyk przekwitnie, to cała roślina będzie w tej donicy na pewno fajnie zdobiła waszą, waszą sypialnię czy pokój.
Słuchajcie. Także słuchajcie, jeżeli chodzi o takie rośliny, sama roślina nie musi być ozdobą. Może się to bardzo fajnie komponować z doniczką, która będzie się Wam wpasować w Wasz styl. No ale przejdźmy jeszcze do tych naszych roślin, które spełnią zadanie oczyszczania powietrza, tak jak wcześniej wspomniałeś, w sypialni. Co jeszcze byś polecił?
Bardzo bym polecał też aloesy. Są to rośliny, które mają zastosowanie i w lecznictwie, i w kosmetologii, i też właśnie jako, jako dekoracyjne w mieszkaniach.
Tak?
Bardzo fajna roślina, niewymagająca, magazynuje wodę w liściach, rzadkie podlewanie, lubi stanowisko jasne, a wszystkie te jej właściwości lecznicze znajdują się w miąższu i w sokach, które są w środku rośliny.
Mhm. Mhm. Tak, to muszę przyznać sobie rację, że też słyszałam wiele o takim aloesie, że taką roślinę bardzo często dziewczyny i nie tylko dziewczyny wykorzystują jako kosmetyki domowe. Także nie dość, że taka roślina może bardzo ładnie nam zdobić e, mieszkanie, ale także jeszcze nam służyć.
Ciekawą roślinką jest też bluszcz. Mamy mnóstwo odmian i gatu-, odmian bluszczy i, i wielkości, i rozmiarów, i odmian. Od takich typowo zielonych przez pstre o liściach zielono-białych, zielono-żółtych.
Mhm.
Także jest bardzo szeroka gama. Możemy je zastosować zarówno w mieszkaniu, jak i na balkonie czy w ogrodzie.
Mhm. Tak, to jest w ogóle bardzo, w ogóle bardzo ciekawa sprawa, bo taką roślinę możemy posadzić zarówno w mieszkaniu, jak i na zewnątrz. Ona bardzo fajnie się pnie też, może nam bardzo wiele rzeczy zasłonić. A jakie stanowisko jeszcze do tej rośliny?
To jest roślina, która świetnie sobie radzi w, w półcieniu, także ona nie potrzebuje szczególnych wymagań, jeśli chodzi o światło.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lubi stanowisko dosyć wilgotne, a podłoże takie przepuszczalne.
Mamy tutaj od Was jedno pytanie yy, odnośnie ziemi do kwiatów doniczkowych. Panie Macieju, co by Pan zaproponował?
To znaczy tak, polecamy różne gatunki roślin, na pewno mają nieco inne wymagania, jeśli chodzi o podłoża.
Mhm.
Tak jak
Na pewno nie zastosujemy takiej samej ziemi do storczyków, bo tutaj wiadomo, że jest zupełnie inna ziemia, specjalistyczna, że tak powiem.
dokładnie. Do, nie zastosujemy tej samej ziemi do storczyków, co do fikusów, czy na przykład do sansewiery lub paprotki.
Tak. Mhm. Mhm.
Podłoża też mają określoną specyfikę i są dedykowane pod konkretne gatunki. Jest również ziemia uniwersalna, ale o to jeśli dopytacie w kwiaciarni, to specjaliści Wam doradzą, którą należy do jakiego gatunku zastosować.
Mhm. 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 Kolejne mamy pytanie. Jakie kwiaty y, można zastosować do pomieszczeń z małą ilością światła naturalnego? Też sama jestem ciekawa.
W takich pomieszczeniach, gdzie mamy nieco mniej światła, czyli warunki półcienia, dobrze sprawdzają się, sprawdzają się spatyfilia, również sansewiery, skrzydłokwiat.
Mhm. Mhm. Czyli, y, a polską nazwę, y, tak, skrzydłokwiat? Bo prędzej wydaje mi się, że pod tą polską nazwą y, będzie ten kwiat bardziej rozpoznawalny. Czyli skrzydłokwiat i sansewieria.
Sansewierę.
Mhm.
Dokładnie.
Jakie kwiaty do łazienki? To już tak jak wcześniej wspomnieliśmy, na pewno ten skrzydłokwiat bardzo fajnie się sprawdzi, ponieważ tam jest bardzo środowisko takie wilgotne, więc ten kwiat...
Paprotki też będą dobrze rosły.
O, tak, mam, mamy paprotki, mamy tu takie miniaturki.
One też mamy paprotki. Tak, tu jest paprotka w takiej e, fajnej odmianie e, Cotton Candy. Bardzo urocza. I mamy też przed sobą w, tym, w tej fajnej, oryginalnej osłonce paproć w odmianie Boston. Taką bardziej tradycyjną.
Mhm. Czyli to byłaby nasza propozycja, jeżeli chodzi o kwiaty doniczkowe do łazienki.
Właśnie. Dokładnie.
Także paprotki fajnie się sprawdzą. Teraz przejdźmy do kolejnego pytania.
Czy monstera sprawdzi się w przedpokoju, gdzie nie ma dużo światła?
E, wszystko zależy, czy to światło jest, e, e, nie ma dużo światła. To jest roślina, która lubi rozproszone warunki światła i jeżeli będzie tam naturalne światło docierało chociaż przez kilka godzin, ona sobie z powodzeniem poradzi.
Mhm. Mhm.
Także tu nie widziałbym jakiegoś zagrożenia dla monstery.
Mhm. Mamy jeszcze kolejne pytanie. Jakie rośliny są najłatwiejsze w utrzymaniu? No to chyba odpowiedź sama się nasuwa, że kaktusy. Ale co?
Paradoksalnie kaktusy.
Co, ale co poza kaktusami? Co jeszcze mógłbyś doradzić oprócz tych pospolitych kaktusów?
Z kaktusami też należałoby uważać, żeby nie przesadzić z wodą. Także jeżeli będziemy je e, odpowiednio traktować, dawkować im tą wodę, na pewno będzie wszystko w porządku.
Mhm. Czyli najłatwiejsze tylko kaktusy.
Ale
Czy coś jeszcze?
kaktusy są prostymi, sukulenty, cała grupa sukulentów, e, roślin gruboszowatych, czyli drzewka szczęścia.
Mhm. Mhm. Mamy tutaj, mamy tutaj drzewko szczęścia, mamy tam.
Wspomniane wcześniej
Tak?
drzewko szczęścia pokażemy nieco później, tam u góry.
Tak? Mhm.
Mamy też sansewiery w różnych odmianach i one też bardzo dobrze sobie radzą w takich warunkach.
Mhm. Jakie ceny są doniczek, które wyglądają jak głowy? Słuchajcie, jeżeli chodzi o ceny, to zapraszam Was na stronę sklep kropka zielona fabryka kropka p l. Tam znajdziecie w ogóle zakładkę, w której znajdują się tylko wyselekcjonowane doniczki, które przypominają głowę. To są takie, że tak powiem, najmodniejszy trend, jeżeli chodzi do teraz w ogóle do pomieszczeń i w ogóle bardzo ładnie wyglądają. Zobaczcie, jak to wygląda. Ta twarz wygląda, jakby miała tutaj po prostu ubrane włosy. Tak też możemy po prostu wyeksponować nasze rośliny, które będą ciekawie wyglądały. To jest taki nasz y, trend, y, taki nowy trend w ogóle, jeżeli chodzi o ciekawe doniczki y, do pomieszczenia. Jak dbać o sukulenty? Kolejne pytanie.
To warunki zbliżone jak przy pielęgnacji kaktusów, jasne miejsce, ograniczona ilość wody i podłoże bardzo przepuszczalne, takie piaszczyste podłoże.
Mhm. Mhm. No to by było na razie na, na tą chwilę, nie mamy już więcej pytań, ale ja bym chciała Tobie się zapytać odnośnie tych doniczek, które tam stoją w tym rogu, bo to jest w ogóle bardzo ciekawa rzecz, o której dowiecie się pewnie tylko i wyłącznie u nas. Czy mógłbyś opowiedzieć w ogóle, co to są za doniczki, yy, jakiej firmy i jak to wszystko wygląda w praktyce, bo to są doniczki samonawadniające.
To są doniczki samonawadniające firmy Lechuza.
Niemieckiej produkcji, w bardzo wysokim wydaniu jakościowym. Design jest włoski. Jak widzicie, one są bardzo proste w swojej formie, niemal perfekcyjnie wykonane. Rośliny w tych doniczkach czują się znakomicie.
Mhm.
Podlewanie możemy ograniczyć nawet do ośmiu do dziesięciu tygodni, a w przypadku innych gatunków nawet, nawet rzadziej.
Mhm.
Jest specjalny dozownik, w którym dozujemy wodę do tej donicy. A donica, zobaczcie, jest zbudowana jakby z dwóch części, czyli jest część osłonka i część produkcyjna, w której rośnie ta roślina.
Mhm. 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 Możemy opowiedzieć, na jakiej zasadzie to, ta, w ogóle ta doniczka działa?
Tak, nadmiar wody przelatuje i magazynuje się tutaj w tej osłonce, a następnie tymi knotami jest poprzez podciąg doprowadzany do rośliny.
Mhm.
Roślina dostaje tyle wody, dokładnie tyle, ile potrzebuje, a wskaźnik, ta miarka pokazuje nam poziom dostępnej dla rośliny wody pomiędzy zakresem minimum i maksimum.
Mhm. Mhm.
I staramy się utrzymywać to właśnie w tym przedziale.
No, oczywiście w połowie. Mhm. Myślę, że to będzie bardzo dobre rozwiązanie dla osób, które po prostu nie pamiętają o podlewaniu roślin. Taka doniczka po prostu będzie pamiętać za nas, że mamy po prostu taką roślinę podlać. Myślę, że to jest bardzo fajne rozwiązanie, a jeżeli chodzi w ogóle o rozmiary, kolory, to wszystko znajdziecie u nas na stronie Zielona Fabryka, sklep kropka zielona fabryka kropka p l. Także tam są dostępne modele, będziecie mogli sobie zobaczyć, jak to wygląda.
Asortyment jest bardzo szeroki i do domu, i do ogrodu.
Tak, asortyment, tak, słuchajcie, jeżeli chcecie, to w ogóle różnią się te doniczki, jeżeli chodzi o zewnętrzne, a wewnętrzne, tutaj chodzi o mrozoodporność i tak dalej. Tam wszystko na stronie internetowej jest bardzo dobrze opisane. No i, a jeżeli macie pytania, to zawsze możecie przyjść po prostu tutaj do nas do sklepu. Zawsze nasze panie ekspedientki Wam doradzą, pomogą. Także może jeszcze teraz na chwilę przejdziemy jeszcze do roślin do góry, Wam pokażemy nasze zaplecze zielone. Myślę, że też jest bardzo y, warte.
Po drodze mijamy lawendę, jest sezon na lawendę.
O, słuchajcie, słuchajcie, lawenda to jest taki hit. Y, teraz w ogóle sezon na lawendę się rozpoczął, także mamy w sklepie dostępną taką ususzoną lawendę, lawendę świeżą, taką w doniczkach.
W doniczkach, którą możecie sobie posadzić na tarasie, w ogrodzie.
Mhm. I może jeszcze opowiemy chwilę o tych produktach, które tu stoją w ogóle. Tak? Pani Macie, coś opowiemy o nich?
Tak, to jest woda lawendowa, wyciąg z, z lawendy. Bardzo fajny preparat, który możemy stosować z atestem, który możemy stosować na ciało, przeciwko komarom, przeciwko kleszczom. W tym roku, słuchajcie, jest plaga kleszczy, także one, te preparaty bardzo fajnie odstraszają, a przy tym są naturalne.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
I tak samo jest esencja, czyli olejek lawendowy. To jest już taki typowy wyciąg z lawendy.
Mhm.
Także też bardzo ciekawa rzecz.
Przepięknie.
Możemy to w aromaterapii stosować.
Czyli bardzo fajne, bardzo fajne produkty mamy tutaj naturalne, ale mamy także świece od naszych firm, czyli i Woodwick, i Janki, z którymi współpracujemy, także też o zapachu lawendy, jeżeli chcecie ją w domu, taki zapach.
I Woodwick, i Janki.
A teraz przejdźmy tutaj, bo głównie tutaj mamy zielone roślinki, także jeżeli opowiemy o czymś może.
Tak, mamy bardzo wiele ciekawych roślin.
Mhm.
O, wpadła Ci w rękę hawortia.
Zobaczcie, jakie słodkie miniaturki. Przepięknie to wygląda, zobaczcie, jeżeli ktoś lubi taki minimalizm, to taka roślinka.
To jest z rodziny
Mhm.
sukulentowatych, także y, zupełnie niewymagająca roślinka dla początkujących, polecamy.
Mhm.
Jest cała gama kaktusów, od takich bardzo małych mikro, mini, ma, malutkich, poprzez egzemplarze y, trochę większe, tak.
Mhm. Już trochę większe, tak.
Wśród roślin zielonych mamy bardzo, tak, to jest Monstera Monkey Leaf, o bardzo ciekawym liściu, takim dziurawym.
Monstera. Mhm. Tak, jeżeli chodzi w ogóle o monsterę, to jest y, bardzo modna roślina teraz do domu, stosowana.
Zgadza się.
Także no, przeróżne są odmiany, bo wiem, że są też takie y, porozcinane liście i całe liście, one bardzo ładnie wyglądają, także to jest taki też hit, którym możemy sobie zafundować do domu.
Dokładnie. Zobaczcie tą roślinkę, jaki ma ciekawy liść. To jest begonia masoniana. No naprawdę bardzo fajny egzemplarz.
Mhm.
Tu mamy kalatę, rośliny do półcienia. To jest kalatea mozaika. Bardzo też fajnym liściu.
Mhm. A tutaj tą, o tej roślinie możemy coś powiedzieć, bo to bardzo ładnie wygląda.
A tak, to jest roślinka na pełne słońce. Możecie ją sobie nawet na tarasie postawić albo na stoliku, na balkonie.
Mhm. Przypomina mi takie wakacje, taki upał i w ogóle ta roślinka, tak, palmy, tak, namiastka tropiku.
To jest palma, dokładnie, namiastka tropiku. To jest palma Waszyngtonia.
Jeżeli nie możemy nigdzie wyjechać, to, to chociaż sobie ustawmy taką palmę, to będzie bardzo fajnie to wyglądać.
I mamy wiele innych. Tu jest na przykład jatropa, to jest taka roślinka, tak zwany brzuch radczy, taka ciekawostka.
Mhm. Mhm.
Tu mamy sukulenty, kalatę, całą grupę. E, także jest tych roślin u nas sporo.
Mhm.
Ja myślę, że każdy coś dla siebie znajdzie. I mamy też kolekcję bonsai, drzewek bonsai.
Mhm.
Także to są rośliny, e, które możecie sobie sami formować, możecie e, sami się zabawić w...
Formowanie, tak.
Dokładnie.
Myślę, że to będzie też bardzo fajna zabawa. Także dziękujemy bardzo Maciejowi za y, bardzo ciekawe rzeczy.
Proszę bardzo.
Słuchajcie, jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania do Macieja, to zawsze możecie przyjść do Zielonej Fabryki. Macie bardzo duże prawdopodobieństwo, że pan Maciej będzie tutaj w sklepie. Jeżeli chcecie po prostu co, o coś zapytać, o cokolwiek, o jakąkolwiek roślinę, jaką macie w domu, czy pielęgnację, czy cokolwiek, pan Maciej zawsze służy radą.